Cześć! Witam na kanale Mąż przy Garach. Z tej strony Krzysztof. Dzisiaj zaprezentuję sposób na proste i pyszne ciasteczka orzechowe. Stanowią idealny dodatek do kawy, wybornie smakują i bardzo fajnie chrupią dzięki dużym kawałkom orzeszków. Czego chcieć więcej, prawda? Jak zawsze zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Was zapraszam na film, a ja biorę się do roboty.
Przygotowanie naszych orzechowych ciasteczek zaczynamy od połączenia masła z cukrem. Masło w temperaturze pokojowej przekładamy do szklanej miski i dodajemy do niego brązowy cukier. Ucieramy je do uzyskania puszystej, gładkiej masy. Sezon grzybowy już pojawił się na horyzoncie, nadszedł więc czas, żeby wykorzystać zeszłoroczne zapasy. W kolejnym filmie przygotujemy proste risotto z grzybami. Już teraz serdecznie zapraszam. Kiedy masa jest już odpowiednio wymieszana, dodajemy do niej masło orzechowe. U mnie gładkie, ale możecie użyć również takiego z dużymi kawałkami orzechów. Następnie dodajemy jedno jajko i całość miksujemy do połączenia składników. Pełną listę składników oraz przepis znajdziecie jak zawsze pod linkiem w opisie. Pamiętajmy o tym, żeby od czasu do czasu zbierać ciasto ze ścianek miski. W ten sposób będziemy mieć pewność, że wszystkie składniki będą równo wymieszane. Teraz nadchodzi czas na składniki suche. Do masy dodajemy proszek do pieczenia i mąkę. Ciasto mieszamy mikserem tak długo, aż mąka całkowicie połączy się z maślaną masą. Na końcu dodajemy orzeszki ziemne. U mnie są w całości, ale jeśli nie lubicie tak dużych kawałków, możecie je lekko posiekać nożem. Orzechy łączymy z ciastem już tylko przy użyciu drewnianej łyżki lub silikonowej szpatułki do momentu, aż będą równo rozprowadzone w masie. Kiedy ciasto jest gotowe, zabieramy się za formowanie naszych ciastek. Możecie zrobić to łyżką do lodów lub tak jak w moim przypadku zwykłą łyżeczką. Nabieramy czubatą łyżeczkę ciasta i układamy je na wyłożoną papierem do pieczenia blaszce. Ciasto staramy się uformować tak, żeby miało w miarę okrągły kształt. Im bardziej się teraz do tego przyłożymy, tym ładniejsze będą gotowe ciasteczka. Z tej porcji ciasta powinno wyjść około 20 dużych ciastek. Blaszka z uformowanymi ciasteczkami ląduje w piekarniku rozgrzanym do 190 stopni w funkcji góra-dół na około 16 minut, a tak naprawdę do momentu, kiedy brzegi ciasteczek nabiorą złotego koloru. Po upieczeniu ciastka odstawiamy na kilka minut do przestudzenia. Świeżo po wyjęciu z piekarnika ciasteczka będą dość miękkie, ale spokojnie, po paru minutach nabiorą solidniejszej struktury. Kiedy lekko przestygną, przekładamy je na kratkę do całkowitego wystudzenia. Nasze przepyszne ciasteczka orzechowe są gotowe do podania.
Ciastka pachną niesamowicie, a w smaku są intensywnie orzechowe i przyjemnie słodkie. Są również bogate w błonnik i zdrowe tłuszcze. Coś mi mówi, że kiedy je przygotujecie, na jednym się nie skończy. Dajcie znać, czy przepis się Wam spodobał. Napiszcie, jakie są Wasze ulubione ciastka. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!